Cześć wszystkim, forty K Universe, Diablo i
Obelus.
e, kolejna z propozycji naszych Co w pudełku. Tym razem zajmiemy się Land Raiderem Crusaderem łamany na Redeemera. I pokażemy Wam, co znajduje się w takim pudełku, żebyście przed zakupem już wiedzieli, co Was czeka. Otwieramy i po kolei może stawię na bok pierwszą wypraskę. Standardowy. Czy to jest Crusader, czy Redeemer, te części są standardowe, mm, <clears throat> standardowymi częściami każdego Land Raidera. To jest górna pokrywa i silnik od środka i od zewnątrz.
Bardzo fajnie silnik odwzorowany widzę.
Nie? Bardzo ładny to jest.
Dalej.
Płyta dolna, po której sobie chodzą nasi marinsi kochani. Wroty bocznych włazów. E, bardzo fajny zestaw lin do ciągnięcia i tak dalej, który się z boku można umieścić przy bocznych włazach. To jest bardzo fajnie, lubię to malować. E, przód naszego Land Raidera oraz zewnętrzna pokrywa silników od, od zewnątrz.
I elektronika widzę.
O, i trochę elektroniki. O, tutaj mamy dokładnie trochę elektroniki.
Tutaj, no, no, dobra.
To jest panel. A tu standardowa znowu wypraska z całego Land Raidera, czyli nasz bok od środka i od zewnątrz, jak i też e, gąsienice, właśnie, dziękuję, i pokrywy bocznych włazów.
Gąsienicy.
Oprócz tego, jak tu widzicie, sprytne dwie rzeczy. E, to jest do systemu otwierania przedniego włazu. Na początku pierwszy raz nie wiedziałem, do czego to jest i pierwszy mój właz jest sklejony, ale reszta się fajnie otwiera. To trzeba tu zamontować na tych bocznych i się fajnie wtedy otwiera.
O, teraz coś.
I jeszcze do tego trzeba użyć tego.
O. A teraz coś daka daka.
A teraz coś nowego. To już nie jest w standardowym Land Raiderze. To jest tak naprawdę to, co różni Crusadera od podstawowego zestawu z Land Raidera, czyli mamy e, Flame...
Flamery?
Nie, to są Heavy Flamery, które mają swoją własną nazwę, której właśnie zapomniałem. Oraz Hurricane Boltery tutaj. Wiadomo, celowniki i tak dalej, które się namieszcza na tym. Ehm, zapomniałem jak się...
No.
Flamestorm, Flamestorm Kanony, czy jakoś tak. Flamestorm.
Więcej orków do ubicia.
Tak jest. Na szczęście. <laughs> E, no tu mamy też troszkę inaczej niż w standardowym e, Land Raiderze, ponieważ w standardowym tu mamy Heavy Boltery, tu mamy Assault Canony. Melta, Multimelta, pokrywy boczne i, i górnych z, e, na, na karabiny. Tutaj też mamy tego, co w normalnym Land Raiderze nie znajdziemy, tylko, czyli przednie osłony na e, gąsienice.
Czyli pancerz pasywny czy aktywny?
Reaktywny. <laughs>
Reaktywny. <laughs>
Teoretycznie. E, no tutaj wiadomo, do przyczepienia tych bocznych właśnie, mm, nie tych akurat, tych, które mieliśmy na poprzednim. E, Boczne włazy oraz wszystko, co idzie na górę, tak?
Widzę też dowódca jest, czy nie?
Czyli tak, wystający tutaj, tu mamy ręce, nogi, bolt, stormbolter, nie?
Tak? Aha.
Jak na pinmounted, jak będziemy chcieli zamontować, to tutaj śmiało można. Także bardzo fajna też, no antena i tak dalej, no to już myślę, że do ogarnięcia. Chcecie się przyjrzeć jeszcze, co tu mamy. Możemy odwrócić. No i kolejna wypraska ze standardowego Land Raidera, czyli znowu przy bok z, od środka i od zewnątrz, przedni właz, e, dół przedniego włazu i góra przedniego włazu i gąsienice standardowo.
Instrukcja na, na wszelki wypadek.
Instrukcja obsługi, żebyście byli w stanie ogarnąć co nieco.
I wypraski, to może ja powiem.
Znaczy e, te nie wypraski, tylko coś tam, coś tam.
Widzę tutaj nie wypraski, tylko naklejki wodne, tak w dzieciństwie ten.
<laughs> Tak jest.
To widzimy Blood Angels, Ultramarines, Imperial Fist, Purple Fist, e, Crimson Fist, alright.
Crimson Fist. Bodajże.
E, dalej tu Templarsi, e, to jest też jakiś odłam.
Templarsi. Sturm S S? <laughs>
A, przepraszamy, sorry. I twój Dark Angelsi.
O moi Dark Angelsi, tak jest. Oj, tu jeszcze te wilki.
E, wilki. Lony. No i od masa różnych innych oznaczeń, jeśli chcemy do jakiegoś oddziału zaznaczyć, no to jest co wybierać.
Dokładnie. Jeszcze nazwy możemy ekstremis. No jeszcze ani razu nie, nie nakleiłem tego. No, muszę, muszę kiedyś spróbować.
Nie, ale to ci polecam.
No, to to by było na tyle, jeżeli chodzi o Land Raider Redeemera. W końcu będę mógł go sobie poskładać, bo czekałem z tym nagraniem jakiś czas. <laughs> Dziękujemy.
Dzięki.